Paczaj TV. Wiedza i rozrywka. Zegarek z kalkulatorem. Za moich czasów były szpanem w szkole, sam posiadałem taki w latach 90. i bardzo mile go wspominam. Zegarki z kalkulatorami zostały po raz pierwszy wprowadzone w latach 70., nadal są produkowane, pomimo spadku popularności w latach 80. Ostatecznie najbardziej dominującymi markami był Casio Databank. Większość zegarków z kalkulatorem zawiera tylko kilka podstawowych funkcji. Istnieje jednak kilka modeli z dodatkowymi funkcjami jak naukowy, w tym transcendentny i trygonometryczny. Zegarki z kalkulatorami pojawiły się po raz pierwszy w połowie lat 70. XX wieku. Japońska firma elektroniczna Casio wyprodukował największą różnorodność zegarków. W połowie lat 80. Casio stworzył zegarek kalkulacyjny Databank, który nie tylko pełnił funkcję kalkulatora, ale także zapisywał terminy, nazwiska, adresy i numery telefonów. Zegarki z kalkulatorem wyprodukowane przez Casio zyskały dużą sławę dzięki pojawianiu się w filmach, a także dzięki temu, że są wybierane przez celebrytów podczas wydarzeń publicznych. Masowo produkowane zegarki z kalkulatorami pojawiły się na początku lat 80., a większość z nich została wyprodukowana w połowie dekady. Ich popularność zaczęła zanikać w połowie lat 90., wraz z wprowadzeniem tańszych telefonów komórkowych i komputerków PDA, które mogły pełnić te same funkcje, będąc jednocześnie kompaktowymi. Zegarek z kalkulatorem jest teraz przedmiotem kolekcjonerskim, który przypomina nam często lata młodości.